W świecie, w którym często brakuje duchowych inspiracji, historia Briana Melvina staje się niezwykle wymownym świadectwem. Jako człowiek, który przez wiele lat żył w agnostycyzmie i ateizmie, Brian znalazł się w najciemniejszym miejscu, jakie można sobie wyobrazić, w piekle. Jego doświadczenie nie tylko otwiera drzwi do zrozumienia rzeczywistości życia po śmierci, ale także ujawnia moc i miłość Boga, która może przynieść prawdziwe odkupienie. Brian doświadczył nie tylko przerażających wizji, ale również konfrontacji ze swoimi grzechami i wyborami, które doprowadziły go do tego miejsca. W obliczu śmierci, a potem w obliczu spotkania z Jezusem, zrozumiał, jak wielką siłę ma imię Chrystusa i jaką moc niesie ze sobą prawdziwe przebaczenie. Brian Melvin staje się świadkiem przerażających wizji, które zmuszają go do konfrontacji z własnymi grzechami i decyzjami, a także z rzeczywistością, w której nawet w najgłębszym cierpieniu można znaleźć drogę do zbawienia. Nie jesteśmy pewni, czy to, co przeżył, było wizją, czy może dusza Briana rzeczywiście opuściła jego ciało i wróciła, ale jedno jest pewne – nauka, która płynie z jego doświadczenia, jest niezwykle poruszająca i ważna. Brian dzieli się z nami prawdą o odkupieniu, miłości i nadziei, która przetrwa nawet w najciemniejszych chwilach. Zachęcamy do wysłuchania tej niezwykłej opowieści, która z pewnością zainspiruje i skłoni do refleksji nad własnym życiem oraz relacją z Bogiem. Każdy z nas może odnaleźć w niej przesłanie, które dotyka głębi ludzkiego serca, przypominając, że nie ma takiej sytuacji, z której nie ma drogi powrotnej do Boga.
Dorastałem w chrześcijańskim domu, ale to nie sprawiło, że automatycznie uwierzyłem w Boga. Nie miałem solidnego wykształcenia biblijnego, a gdy wkroczyłem w dorosłość, z czasem przeszedłem od agnostycyzmu do skrajnego ateizmu. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, podczas pracy na budowie w Tucson, w Arizonie, zachorowałem na cholerę po wypiciu skażonej wody z termosu, który ktoś zostawił na miejscu. To wydarzenie zapoczątkowało moją niezwykłą podróż. Po trzech dniach choroba doprowadziła mnie do skrajnego odwodnienia. Pamiętam ten moment bardzo wyraźnie. Poczułem, jak wydaję ostatni oddech i w jednej chwili straciłem przytomność. Leżałem w domu, sam w łóżku, niemal sparaliżowany ciężkim oddechem, czekając na to, co miało nastąpić. Moi współlokatorzy byli w tym czasie w podróży do Wielkiego Kanionu, więc zostałem całkowicie sam. Wtedy coś niezwykłego zwróciło moją uwagę. Zauważyłem, że mimo braku okularów widzę wszystko wyraźnie. Zegar na stoliku nocnym obracał się, a mój pies leżał na podłodze. Każdy szczegół był ostry, jak nigdy wcześniej. I nagle, gdy wziąłem ostatni oddech, poczułem, jak unoszę się nad własnym ciałem. Chociaż dorastałem w chrześcijańskim domu, nigdy naprawdę nie czułem się chrześcijaninem.
W rzeczywistości byłem zagorzałym ateistą, noszącym w sobie głęboki gniew, jakbym nieustannie walczył zarówno z ludzkością, jak i z Bogiem. Jak wielu innych ateistów, żywiłem urazę wobec idei Boga, wynikającą z rzeczy, które widziałem i przeżyłem przez całe życie. Jednak w pewnym momencie wszystko miało się radykalnie zmienić. Gdy tylko opuściłem swoje ciało i wydałem ostatni oddech, ateizm przestał mieć sens. Umarłem, ale wciąż byłem przytomny, bardziej żywy niż kiedykolwiek wcześniej. Czułem, jakbym obudził się w nowej rzeczywistości, unosząc się nad swoim ciałem. Następnie przeleciałem przez sufit, wkrótce znajdując się w czarnej pustce. Nie wiedziałem, co się dzieje, ale miałem pewność, że wciąż istnieje. Unosiłem się w ciemności, przyciągany przez odległe światło. Nigdy wcześniej nie doświadczyłem niczego podobnego, a jednak byłem tam, otoczony mrokiem, podążając w kierunku delikatnego blasku. W miarę jak się unosiłem, zaczęła grać głęboka, tajemnicza melodia, która zdawała się odkrywać przede mną sekrety wszechświata i tajemnice Boga. Każda nuta tej pieśni wprowadzała mnie w coś nowego, coś, czego nie potrafiłem w pełni zrozumieć, ale czułem, że jest to niezwykłe i wspaniałe. Fragmenty mojego życia zaczęły migać przed moimi oczami. Zbliżając się do światła, poczułem obecność czegoś większego, czegoś, co trudno było mi zdefiniować. Najbardziej zdumiewające było to, że to światło emanowało czystą, bezwarunkową miłością, która wydawała się niezdolna do osądzania. Jednak w miarę jak podchodziłem bliżej, ta miłość zaczęła konfrontować mnie z moimi wyborami i działaniami. Światło, które wydawało się emanować z ogromnej skały unoszącej się w przestrzeni, promieniowało od postaci stojącej na niej. Jak mówi Biblia w liście do Hebrajczyków, wyznaczono człowiekowi raz umrzeć, a potem sąd. Zdałem sobie sprawę, że jestem na procesie i że nie ma od niego ucieczki. Stojąc przed nim, z bólem dostrzegałem, jak bezwartościowe było moje życie. Cieszyłem się błogosławieństwami, które otrzymałem od Boga, z możliwościami, jakie miałem, z wspaniałymi rodzicami, którzy mnie wychowali, a mimo to wykorzystywałem to wszystko w sposób samolubny. Bóg obdarzył mnie darem życia, ale ja traktowałem go z pogardą. Przypomniałem sobie wszystkie chwile, kiedy byłem egoistyczny, wszystkie momenty, gdy krzywdziłem innych i jak marnotrawiłem życie, które mi dano dla własnej przyjemności. Jednym ze wspomnień, które powróciły, było to, jak sprzedawałem narkotyki grupie młodzieżowej z kościoła, a oni wracali do mnie, pragnąc więcej. Nie zdawałem sobie sprawy z konsekwencji swoich działań, ale tam, przed Jezusem, uświadomiłem sobie, jak daleko zaszedłem.
Pokazał mi momenty, w których próbował się ze mną skontaktować. Przypomniałem sobie wypadki samochodowe, które cudem przeżyłem, oraz ludzi, którzy mówili mi o Bożej miłości, którą odrzucałem jako bzdurę. Czułem, że swoim zachowaniem dotykałem Bożego oka, żyjąc w gniewie i urazie. Jednak mimo to Boża miłość wciąż mnie otaczała. Uświadomił mi, jak bardzo mnie kocha, nawet gdy byłem od Niego tak daleko. Kiedy Jezus ukazał mi prawdziwą naturę mojego życia i to, jak bardzo się zepsułem, powiedział mi, że nie jestem gotowy, aby wejść do nieba. Ostrzegł mnie słowami, które głęboko mnie poruszyły. Zobaczysz nieznaną krainę, o której lepiej zapomnij. Kiedy dojdziesz do punktu największego ucisku, zawołaj mnie po imieniu. Wciąż zdezorientowany tym, co się działo, czułem się jak sługa przed królem, całkowicie uległy. Nagle zostałem pociągnięty przez niewidzialną siłę do drzwi, które otworzyły się przede mną jak zwój. Przekroczywszy je, znalazłem się w straszliwym miejscu. Powietrze było przesycone okropnym zapachem, a wokół mnie rozbrzmiewały nieświęte słowa w językach, których nie potrafiłem zidentyfikować. Upał był nie do zniesienia, a ja czułem się, jakbym był uwięziony w wirze udręki. Gdy tylko przeszedłem przez bramę, znalazłem się na wzgórzu. Spojrzawszy w dół, dostrzegłem dom po drugiej stronie doliny. Ludzie wybiegali z niego, a przez chwilę poczułem ulgę, myśląc, że trafiłem do raju. Niektórzy z nich przywitali mnie ciepło, jakby naprawdę witali mnie w niebie, ale coś w tej scenie budziło niepokój. Otoczenie było zrujnowane, jakby to miejsce było martwe. Upał był duszący, a gdy zbliżyłem się do tych postaci, zauważyłem, że ich oczy były niezwykłe, przypominały oczy gada, niemal jak oczy aligatora. Nagle te postacie zmieniły swój kształt, ukazując swoją prawdziwą naturę. Okazały się demonami, piekielnymi istotami o różnych rozmiarach i kształtach. Niektóre były większe, zdawały się dowodzić mniejszymi, a wszystkie miały zamiar mnie uciskać i zniszczyć. W desperacji przypomniałem sobie słowa Jezusa i zacząłem wołać Jego imię. Jezus Chrystus, Jezus Chrystus. Kiedy wzywałem Jego imię, demoniczne istoty nie mogły mnie zaatakować. Próbowały mnie zastraszyć, popychać i grozić, ale nie mogły mnie dotknąć. Jedna z tych istot, przypominająca małego dinozaura, podeszła do mnie i powiedziała: chodź ze mną. Możesz zobaczyć to miejsce. Nie wiedząc, co robić, zdecydowałem się za nim pójść. Otworzył coś w rodzaju szczeliny na horyzoncie, przez którą przeszedłem. Po drugiej stronie ujrzałem szeroką, zakurzoną ścieżkę, prowadzącą do głębokiego dołu przypominającego cele.
Tam zobaczyłem coś, co wyglądało jak więzienie, o którym wspominają Księga Przysłów i Księga Ezechiela w Biblii. Miejsce, w którym dusze są zamykane po śmierci. Wewnątrz dołu zobaczyłem ludzi uwięzionych w celach, eskortowanych przez demoniczne istoty. Widok tych dusz cierpiących był przerażający. Przyglądając się im, od razu poznawałem ich historię, wybory i grzechy, które doprowadziły ich do tego miejsca. W jednej z cel dostrzegłem mężczyznę, który niedawno zmarł, otoczonego atmosferą szyderstw i masek. Jego życie, pełne pożądania i arogancji, teraz przyniosło mu wieczne upokorzenie, gdyż był wyśmiewany przez otaczających go ludzi. Podążając tą drogą, trafiłem do miejsca, w którym przebywały jedne z najgorszych potępionych dusz. Spotkałem tam nikogo innego jak Hitlera. Był uwięziony w piecu przypominającym te, które sam zbudował w obozach, gdzie palono ofiary. Przeżywał okropności, które wyrządził innym, wielokrotnie doświadczając cierpienia, które sam spowodował. Stawał się coraz bardziej obłąkany, całkowicie pochłonięty grzechami, które popełnił. W miarę jak zagłębiałem się w ten koszmar, dostrzegałem ludzi z różnych epok, którzy wszyscy zbierali to, co zasiali w swoim życiu. Widziałem pastorę, który nadużywał swojej pozycji dla niemoralnych czynów z kobietami, a teraz płacił za to straszną cenę. Każda z tych osób doświadczała gorzkich owoców swoich wyborów, będąc dręczoną w sposób, który odzwierciedlał ich własne grzechy. Jezus pozwolił mi zobaczyć te rzeczy, co pozwoliło mi zrozumieć moc Jego imienia. Do tamtej pory nie zdawałem sobie sprawy, jak wielką siłę ma imię Jezusa. Jednak gdy je wypowiadałem, demoniczne istoty nie mogły mi zaszkodzić. Po tym przerażającym doświadczeniu wróciłem do swojego ciała. Mój sąsiad znalazł mnie i zabrał do szpitala, gdzie zdiagnozowano u mnie cholerę. Spędziłem trochę czasu w szpitalu, ale ostatecznie udało mi się fizycznie wyzdrowieć. Jednak duchowo już nigdy nie byłem taki sam. Kiedy wróciłem do domu, usiadłem na pufie w swoim mieszkaniu, nie wiedząc, co myśleć ani co mówić. Wtedy jedyne, co mogłem wykrztusić, to: Panie Jezu, nigdy więcej nie chcę wracać do tego okropnego miejsca, jestem Twój. To była moja modlitwa o zbawienie. W tym momencie do mieszkania wpadł chłodny powiew wiatru, a od tamtej pory stałem się inną osobą, przemienioną przez to doświadczenie. Po tej modlitwie o zbawienie coś we mnie całkowicie się zmieniło. Pokój, który poczułem, był nie do opisania, jakby cały ciężar, który nosiłem przez lata, został ze mnie zdjęty.
Gniew, niedowierzanie, wszystko to zniknęło, a zaczęło się nowe życie. Choć zrozumienie nie przyszło natychmiast, duchowa transformacja była natychmiastowa. Wiedziałem, że już nigdy nie będę taki sam. Doświadczenie, które przeszedłem w piekle, stało się punktem zwrotnym, uświadamiając mi, jak bardzo byłem zagubiony i jak moje życie było niespójne z Bożym planem.
Drodzy bracia i siostry, piekło jest realne. Niezależnie od tego, czy wierzymy w historię Briana Melvina, czy też nie, jedno pozostaje pewne – piekło istnieje. To nie abstrakcyjny koncept, ale rzeczywistość, o której mówi Biblia. Co ciekawe, opis formy cierpienia duszy, jaki przedstawia Brian, jest zgodny z wizjami piekła błogosławionej Katarzyny Emmerych, znanej mistyczki, która w swoich objawieniach opisała niewyobrażalne cierpienie dusz potępionych. To zbieżność, która wskazuje na spójność doświadczeń i prawd duchowych, które przekraczały wieki. Obie te historie, choć opowiedziane w różnych czasach, ostrzegają nas przed konsekwencjami naszych wyborów i przypominają o istotności życia zgodnego z Bożym planem. Czasami Bóg dopuszcza do takich sytuacji, aby pokazać nam prawdę i dać świadectwo o Jego miłości oraz miłosierdziu. Brian, dzięki swojemu przeżyciu, nie tylko odkrył rzeczywistość piekła, ale także doświadczył mocy odkupienia. Jego nawrócenie to owoc tego, co przeszedł. Jego życie całkowicie się zmieniło. Stał się świadkiem nadziei, która zrodziła się z najciemniejszych chwil, ukazując, że nawet w obliczu najgłębszego cierpienia można znaleźć drogę do Boga. Drodzy bracia i siostry, życie jest darem, który musimy traktować z najwyższą powagą. Każdy moment, każda decyzja, jaką podejmujemy, kształtuje naszą wieczność i wpływa na naszą duszę. To nie jest tylko kwestia chwilowych przyjemności czy powierzchownych wyborów. Nasze wybory mają dalekosiężne konsekwencje. Kiedy podejmujemy decyzje, nie możemy myśleć, że są one obojętne. Nie podchodźmy do życia lekkomyślnie, sądząc, że konsekwencje naszych działań nie mają znaczenia. W codziennych wyborach, od najdrobniejszych po te najważniejsze, mamy możliwość odkrywania ścieżek, które prowadzą nas ku zbawieniu. Każdy wybór to krok, który może nas przybliżyć do Boga lub oddalić od Jego światła. Zignorowanie tej prawdy może prowadzić do zguby, wprowadzając nas w ciemności, które wydają się nieprzeniknione. Zamiast tego, zachęcamy Was do życia z pełną świadomością. Pamiętajmy, że każda interakcja, każda decyzja i każdy krok mają znaczenie. Nasze działania powinny być zgodne z miłością, sprawiedliwością i prawdą, które prowadzą nas do Bożej łaski. Każdy dzień to nowa szansa na wybór drogi, która prowadzi ku zbawieniu. Zachowujmy czujność w naszych sercach i umysłach. Niech nasze wybory będą refleksją naszej miłości do Boga i bliźnich. W ten sposób możemy zbudować życie, które nie tylko przyniesie nam pokój, ale również doprowadzi nas do wiecznego zbawienia.